FUT Sheriff oficjalnie potwierdził aż 30 nowych kart kapitanów, które pojawią się w grze już jutro. Zaraz pokażę wam wszystkie oficjalne statystyki oraz powiem, kto będzie za darmo w zadaniach. Do tego pokażę wam wszystkie potwierdzone SBC, genialna paczka z ikoną o ocenie ogólnej max 89 i kilka kart kapitanów to tylko początek wielkiej góry lodowej, która nadchodzi do SBC. Zaraz powiem wam, kogo będzie opłacało się wykonać i oczywiście kiedy dana karta pojawi się w grze. A na koniec powiem wam, kiedy sprzedać swoje składy przed zbliżającym się Crash Marketem na Black Friday oraz pokażę wam genialną ewolucję Salmy, która jest lepsza od wersji, która aktualnie kosztuje 500 000 coinsów. No i nie mogło być inaczej, dzisiejszy odcinek zaczynamy od kart kapitanów, które pojawią się w grze już jutro. FUT Sheriff potwierdził nam wszystkie oficjalne karty, zaraz pokażę wam wszystkie oficjalne statystyki i jak widzicie, naprawdę kapitanowie są solidni. Jest Mbappe, jest Harry Kane, Van Dijk, Lewandowski, Marquinhos i René Paredes. No i tak naprawdę wszystkie takie najpotężniejsze karty, których jak sobie pomyślicie o danym nazwisku, to od razu kojarzy wam się z tym, że jest oczywiście ta karta kapitanem. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, mamy potwierdzone te wszystkie najlepsze karty i oczywiście mamy również potwierdzone wszystkie statystyki. Zanim zaczniemy sobie je omawiać, to proszę was, zostawcie szybko lajka i suba, ponieważ cały czas bardzo duży procent z was, którzy oglądają moje wszystkie filmy, nadal tego suba nie mają, także naprawdę dziękuję, jeżeli tego suba zostawicie. I jak widzicie, na sam start zaczynamy od Kyliana Mbappe, który ma kartę oficjalną z prawie maksymalnym tempem, ze złotymi fineskami, z naprawdę dobrym driblingiem i z naprawdę dobrym wykończeniem. Oczywiście każda karta Kyliana Mbappe będzie bardzo dobra, także naprawdę będzie to trafiać w paczkach. Jako kolejny, no to oczywiście GOAT, czyli Cristiano Ronaldo. Są złote low driveny, jest bardzo fajne wykończenie, niezły dribbling, niezły pace. Oczywiście dajecie mu coś, co boostuje mu tempo i delikatnie strzały. No i Ronaldo jak to Ronaldo, też naprawdę będzie hype na niego ogromny. Oprócz tego karta, która chyba wygląda naprawdę jako najlepszy obrońca w całej grze, ponieważ dostał on plus 5 do pace'a, plus 5 do dribblingu, plus 4 do podań, złotego szopa. No i tak naprawdę tej karcie nie brakuje nic, sami doskonale wiecie, jak wygląda jego sylwetka. I oprócz tego Ewa Pajor, na którą ja osobiście bardzo mocno czekam, ponieważ cały czas używam jej karty złotej jako karta, która wchodzi mi i jest super zmiennikiem. Tym razem Ewa Pajor nie otrzymała złotych finezek, otrzymała złote low driveny, 89 driblingu, 89 strzelania, bardzo fajne tempo, również karta, która będzie kozacka. I widziałem na Twitterze, że ludzie już zestawiali składy, w których na ataku jest zarówno Claudia Pina, jak i Ewa Pajor w tej wersji, także naprawdę no będzie to chyba jeden z lepszych duetów, jakie na ataku możecie mieć. I jako kolejna karta jest to oficjalna karta Lewandowskiego. Czy jest ona grywalna? Wiadomo, że sylwetka, dribbling, zwinność i tempo nie jest najlepsze, ale Robert Lewandowski dostał w tej wersji złote fineski i naprawdę dobre wykończenie, dzięki czemu prawdopodobnie każdy strzał, który będziecie wykonywać fineską, no to oczywiście będzie kończył się bramką. Karta wiadomo, że nie najlepsza, ale dla każdego Polaka chyba obowiązek, żeby sobie ją przetestować. I na sam koniec dwie karty, które są delikatnie niby gorsze, ale tak czy jakbym ich nie lekceważył, ponieważ jest to Otamendi, który znając życie będzie bardzo tani, a tak naprawdę fajne tempo, fajna sylwetka w grze, również bardzo podobna do Van Dijk'a.
Fajna defensywa, fajna fizyczność, no i wiadomo, że ciężka liga do zgrania, ale pod jakiegoś Messiego na przykład, no to wydaje mi się, że naprawdę takiego Otamendiego będzie można przetestować. I ostatni to Odegaard, który dostał ogromnego boosta i tak naprawdę ludzie są w szoku, czemu to jest tylko plus 1 do oceny, ponieważ zobaczcie, plus 15 do tempa, plus 5 do defensywy, plus 5 do fizyczności, plus 4 do strzelania, dzięki czemu macie Odegaarda, który no w środku pola, czy na SPO, czy nawet w środku pola na 4-5-1 formacji będzie kartą idealną. Według mnie karta, której też nie można lekceważyć. No i tak naprawdę macie na dole też niektóre karty, które są, wiem, że delikatnie małe, ale jest tu Tchouaméni, jest tu Robertson, jest Casemiro. Mimo to, że te karty są teoretycznie najsłabszymi w tym evencie, to naprawdę będzie co trafiać. Oczywiście cały event prawdopodobnie potrwa tydzień, tej informacji jeszcze nie ma nigdzie, ale raczej za tydzień zaczniemy kolejny event, także prawdopodobnie od jutra, czyli od piątku do kolejnego piątku będzie można te karty trafić. A jeżeli też chciałbyś z łatwością zarabiać coinsy i chciałbyś, aby twoja lista transferowa wyglądała w taki sposób, jak widzisz na ekranie, to cały czas możesz wykupić sobie dostęp do mojego Discorda handlowego. W listopadzie sprzedaje się dużo więcej miejsc niż w październiku i wszystko to spowodowane jest tym, że naprawdę sytuacja na rynku jest ciężka i tak naprawdę 95% kart mocno spada na cenie, a dzięki mnie możecie nie dość, że tych spadków ominąć, no to oczywiście możecie jeszcze fajnie na tym zarobić, także wpadajcie. Teraz na ekranie widzicie jakieś przykładowe, losowe informacje, które publikuję na aż 12 specjalnych kanałach. Aktywność jest naprawdę duża, codziennie pojawia się sporo informacji, a na kanale Opinie Handlarzy macie opinię ponad 150 ludzi, którzy mieli taką rangę rok temu. Możecie zobaczyć, ile oni zarobili, czy polecali, jak to wyglądało, czy byli zadowoleni, także wpadajcie. Miejsca cały czas są ograniczone, link do Discorda macie w opisie. Piszcie do mnie na PW na Discordzie, tam dogadamy wszystkie szczegóły. Zapraszam. Natomiast teraz przechodzimy do wszystkich nadchodzących SBC i zanim przejdziemy do konkretnych kart, to muszę pokazać wam SBC o ikonę max 89, ponieważ tak owa została zapowiedziana i prawdopodobnie pojawi się w weekend. Na 90% będzie to niedziela o godzinie 19, także naprawdę będzie na co czekać. Oczywiście jak sobie na Futbinie zobaczycie najlepsze karty, jakie można trafić, no to na przykład Jorginho, który kosztuje ponad prawie 2,5 miliona coinsów, na przykład Samuel Eto'o, który też kosztuje prawie 2 miliony coinsów, jest Kenny Dalglish, jest Butragueño, także naprawdę pula karty rośnie naprawdę, naprawdę mocno. No i oczywiście odnośnie tego, jakie będą wymagania, to prawdopodobnie będą to wymagania takie same, jakie były na ikonę Max 88, albo delikatnie jeszcze zboostowane. Tutaj mieliście skład 87, 86 i 85 z informem i być może te wymagania będą albo dokładnie 1 do 1 takie jak tutaj, albo ewentualnie na przykład do składu 86 albo 87 zostanie dodany jeden inform, także oczywiście całe SBC powinno kosztować w okolicach 180-190 tysięcy coinsów. Jeżeli taka będzie cena, no to oczywiście, że warto takie SBC wykonać. Wiadomo, że jest dużo kart, które kosztują poniżej tych 200 tysięcy coinsów, ale tak czy jak macie naprawdę ogromną, ogromną pulę kart, które kosztują powyżej powyżej 400 koła, no i tak naprawdę na ten etap gry są one bardzo grywalne, także według mnie warto, warto spróbować. No i oprócz tego tak naprawdę dwie karty, które pojawiły się w predykcjach na Twitterze, nie są to karty potwierdzone, także miejcie to na uwadze, ale są to dwie karty, które być może się pojawią już od piątku jako właśnie event kapitanów. Na sam start jest to Bradley Barcola, który ma 88 oceny ogólnej, ma złotego Trickstera, 94 pace'a, fajny dribbling i oczywiście bardzo fajne gwiazdki, ponieważ tam będzie albo 4 na 5, albo ewentualnie 4 na 4, także wydaje mi się, że Bradley Barcola też karta bardzo ciekawa. Oczywiście jest to karta zapowiedziana, ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ja cały czas szukam karty na bok skrzydła, na lewe skrzydło, także ja trzymam kciuki za takiego Barcolę, ponieważ Nico Williamsa się nie doczekałem, może Barcola w grze się pojawi. No i kolejna karta jest to Marta, która na pierwszy rzut oka wygląda bardzo słabo, ale okej, fajny dribbling, uwierzcie mi, że naprawdę zwinność i balans byłby bardzo fajny. 5 gwiazdek sztuczek, 88 podań, fajne strzelanie, mocne podania po ziemi, no i oczywiście jedyny problem to zgranie, ale oprócz tego karta naprawdę kozacka, także na pewno SBC nie kosztowałoby jakoś dużo, także oczywiście jest na co czekać. Jeżeli FUT Sheriff albo Donk którąś z tych kart potwierdzi, to w kolejnym odcinku wam ten temat zaktualizuję, także warto suba mieć, żebyście oczywiście kolejnego poradnika nie pominęli. No i zanim przejdziemy do tematu Black Friday i zanim powiem wam, kiedy sprzedać swoje składy, aby uniknąć crash marketu, to wysłuchajcie mnie przez minutę, ponieważ temat jest naprawdę epicki. Aktualnie możecie sobie zrobić taką oto salmę, wydając 0 coinsów i porównując statystyki i playstyle, będzie ona zdecydowanie lepsza niż aktualna karta Salmy specjalna, która kosztuje prawie pół miliona coinsów. Oczywiście tutaj macie pokazane wszystkie ewolucje, jakie musicie użyć, wszystkie są w pełni darmowe. No i oczywiście macie pokazane, jakie ta Salma zyska playstyle, jak będzie wyglądała jej karta w grze. No i oczywiście wszystko to możecie również sobie zbudować na Futbinie, dzięki czemu wasza Salma, wydając, uwaga, 0 coinsów, ma złote fineski, ma srebrnego Game Changera, srebrnego Technicala, srebrnego Quickstepa, Trickstera oraz mocne podania po ziemi, 4 na 4 gwiazdki i oczywiście 3 alternatywne pozycje. Jeżeli bylibyście ciekawi, jak ta karta wygląda w grze, ma ona naprawdę fajne tempo 92, 88 zwinności, 77 staminy, co raczej wystarczy na pełny mecz, 86 krótkich podań, 88 wykończenia, 78 długich podań. Wydaje mi się, że tej karcie niczego nie brakuje. Wiemy doskonale o tym, jak Salma w tym roku jest bardzo, bardzo używana, a jej karta aktualnie specjalna, mowa oczywiście o karcie Rating Reloads, kosztuje w okolicach pół miliona coinsów na PC-cie i około 505 tysięcy coinsów na konsoli. Taką oto kartę możecie sobie zrobić za dokładnie 0 coinsów. Oczywiście polecam. Teraz widzicie jeszcze raz, jakie trzeba po kolei używać wszystkie ewolucje. No i oczywiście jest tutaj fineska, która jest do dostania za karnet płatny. Oczywiście, jeżeli karnet płatny macie, to sobie tą fineskę za niedługo odblokujecie, ponieważ zostało do końca tak naprawdę niedużo dni do końca całego sezonu i zaraz i zacznie sypać tymi XP w tak naprawdę każdych darmowych zadaniach, także oczywiście na spokojnie sobie ten karnet odblokujecie. No i według mnie Salma nic tylko korzystać. Jeżeli faktycznie ten Barcola nie leci do SBC, ja osobiście sobie taką Salmę wykonam, ponieważ uważam, że jak za 0 coinsów jest to karta po prostu idealna.
No i przechodzimy do tematu Black Friday, który zostanie jeszcze w całości omówiony w specjalnym, dedykowanym odcinku, także no musicie go nie pominąć, ale musimy o tym powiedzieć już dzisiaj, ponieważ wiem, że Black Friday dopiero 28 listopada, ale zwykle największy crash market jest około 2 tygodnie wcześniej, także warto, żebyście oczywiście o tym wiedzieli, żebyście nie stracili na wartości kart. Odpaliłem sobie kilka kart z zeszłego roku, mamy tutaj Mbappé, mamy Rudigera i mamy Aitanę Bonmati, ale dokładnie tyczy się to wszystkich tak naprawdę kart, które aktualnie kosztują od 30 do powiedzmy 2-3 milionów, od 30 tysięcy oczywiście. No i zwykle ten crash market następuje 2 tygodnie przed Black Friday, dokładnie po skończonym FUT Champions, czyli tak na przykład, jeżeli teraz mamy 13-14 listopada, to jeżeli sobie zagracie to FUT Champions, powinniście sprzedać swoje karty od razu jak najszybciej po rozegranym FUT Champions, ponieważ ten cały crash market powinien zacząć się około poniedziałek, wtorek, właśnie po najbliższym weekendzie. W zeszłym roku Black Friday rozpoczynało się 29 listopada i jak widzicie, te ceny tak naprawdę zaczęły sobie spadać już w okolicach 10-11 listopada był ten crash market największy, no i tak naprawdę te ceny cały czas aż do tego 29 zaczęły spadać i jest to pokazane dokładnie na przykładzie każdej jednej karty. Jak widzicie, zaczyna się oczywiście listopad i tak naprawdę ten crash market bardzo mocno następuje. Wiadomo, że tam są jeszcze takie niektóre rzeczy, które wpływają na tą cenę, jak na przykład eventy, jak na przykład paczki w sklepie, ale to wszystko jest tak naprawdę małym procentem tego, jak faktycznie wygląda rynek. Także oczywiście, jeżeli chcielibyście tego crash marketu uniknąć, ja polecam wam rozegrać najbliższe FUT Champions w piątek albo w sobotę i dosłownie w sobotę przed godziną 18, 19 jak najszybciej swój skład sprzedać. Tak jak mówię, około 20 listopada na moim kanale zobaczycie specjalny odcinek na Black Friday. Tam powiem, co nas czeka, jak zachowają się karty, kiedy ten skład odkupić, kiedy będzie najtaniej, także oczywiście oglądajcie, ale póki macie karty swoje w swoim składzie drogie, to polecam sprzedać, ponieważ wyobraźcie sobie, że macie na przykład aktualnie w swoim składzie Aitanę, no to ja też mówię o sobie, ponieważ też taką Aitanę mam. Aktualnie ona kosztuje 400 tysięcy coinsów, zagracie nią FUT Champions, sprzedacie ją w poniedziałek za na przykład 320 tysięcy coinsów, dzięki czemu na takiej Aitanie będziecie około 80 tysięcy w plecy, a z samych nagród za FUT Champions zarobicie na przykład 50 tysięcy coinsów. Nie dość, że macie stracony czas, nie dość, że macie poświęcone nerwy na FUT Champions, to jeszcze łącznie po nagrodach jesteście około 30 tysięcy coinsów w plecy, a mowa tylko o jednej karcie, czyli oczywiście o Aitanie. Jeżeli na przykład w składzie macie oprócz tego Nico Williams albo jakiekolwiek inne karty, również na tym będziecie na minus, także ja osobiście polecam sprzedać, polecam FUT Champions rozegrać sobie kartami niewymiennymi, nawet jak wbijecie bilans o 2-3 winy mniejszy, to i tak nie jest powiedziane, że z nagród zarobicie mniej, także oczywiście polecam, ponieważ naprawdę crash market zbliża się wielkimi krokami. Szybka recenzja ostatnich SBC, czyli dosłownie pół minuty na każde SBC, jakie ostatnio się pojawiło, mowa o tych najważniejszych. Na sam start Party Bag, który moim zdaniem jest must have, musicie to wykonać. Całe SBC kosztuje tylko 22 tysiące coinsów i jak widzicie, ma ono 70% lajków na Futbinie, co naprawdę jest oceną bardzo, bardzo wysoką. Oczywiście w Party Bagu możecie trafić karty Ultimate Scream, Cornerstones oraz Rating Reload, które są ocenione na powyżej 84.
I macie tutaj w puli karty typu Dembele, który kosztuje prawie 5 milionów, macie Viniciusa za 4 bańki, macie Claudię Pinę, Valverde, Reijndersa, Nico Williamsa. Wiadomo, że oczywiście jak w każdym SBC jest dużo kart, które nie kosztują nic, ale weźcie pod uwagę to, że przepalacie tutaj skład 83 z informem, raczej każdego na takie SBC stać, informy teraz są bardzo tanie, także ja oczywiście zachęcam, ponieważ pula kart naprawdę jest potężna, no i oczywiście takie SBC musicie wykonać. Oprócz tego Davinson Sanchez UEFA, który pojawił się w SBC, on aktualnie ma około 16% lajków, także naprawdę bardzo dużo, no i oczywiście 84% dislike'ów. Sama karta w sobie wygląda naprawdę solidnie, ma ona świetne tempo, bardzo fajną defensywę, cudowną fizyczność, niezłe podanie jak na SO, niezły dribbling jak na środkowego obrońcę, ale oczywiście minusem jest liga, ponieważ liga turecka i Kolumbia, nie oszukujmy się, ale będzie to bardzo ciężko zgrać. Natomiast jeżeli macie taką kartę i mielibyście jak włożyć ją do składu, ja osobiście zachęcam, jeżeli macie karty w magazynie, ponieważ karta jest solidna. Mimo to weźcie pod uwagę to, że za pół ceny możecie kupić sobie Van Dijk'a, także oczywiście no Sanchez, karta zarąbista, ale na aktualny moment gry powinna ona kosztować około 40 tysięcy coinsów, a nie 100 tysięcy coinsów. I Nick Pope, o którego naprawdę pyta mnie bardzo dużo ludzi. Ja osobiście nie spodziewałem się, że będzie aż tyle pytań i według mnie Nick Pope, który kosztuje 50 tysięcy coinsów, zdecydowanie jest kartą, którą warto wykonać. Ja osobiście sobie tą kartę wykonałem i jestem z niego mega zadowolony. Jest to bramkarz, który ma 2 metry wzrostu bez jednego centymetra. Jest to bramkarz, który ma dalekie wyrzuty złote i playstyle do nóg, które w tym roku są naprawdę epicko ważne. Aktualnie jego karta ma 60% lajków na Futbinie, co i tak jest oceną bardzo dużą, ponieważ często ludzie te SBC na Futbinie zaniżają. Ja osobiście uważam, że takiego Pope'a warto wykonać pod warunkiem, że macie karty w magazynie i pod warunkiem, że nie macie żadnego bramkarza wymiennego, ponieważ jeżeli macie na przykład jakiegoś bramkarza niewymiennego typu Pickford albo na przykład Donnarumma, no to oczywiście nie warto takiego Pope'a robić, ale jeżeli macie jakąś kartę na bramce wymienną, warto ją sprzedać i warto sobie zrobić Pope'a, ponieważ Pope naprawdę wymiata. No i ja tego odcinka nie przedłużam, możecie w komentarzu napisać, co trafiliście z Party Baga, ponieważ jest to naprawdę ciekawe. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku za około 3 dni, także do zobaczenia i powodzenia jutro w paczkach. Siemano!